Siema, siema, z tej strony ja, AdoVski, tak. A to jest kolejny odcinek na naszym kanale, odcinek z nowej serii, czyli Zróbmy to. Miałem nazwać Zbudujmy, ale to nie będzie tylko budowanie w tej serii. Tylko będziemy robić różne rzeczy z komendami, redstone'em i nie tylko. Tak, dzisiaj w odcinku jest jak zrobić farmę Expa, tak, Minecraft Bedrock Edition. To jest pomysł z zagranicznego YouTube'a. Tylko tamta farma jakby tak nie za bardzo działała. Raz tak, raz nie. Ja trochę pozmieniałem tą farmę i trochę ulepszyłem. Cała farma nie miała być jako farma Expa. Chyba nie, bo ja połączyłem dwie farmy z angielskiego, czyli dwie farmy i połączyłem w jedną i to jest farma Expa, na której nic nie musicie żadnego węgla tracić czy coś. Tak. I dam link do kanału, z którego wziąłem pomysł, by ktoś chciał sobie zobaczyć oryginał. I właściwie to zaczynajmy. Mam dwie jakby farmy Expa. Taką podstawową, która ciągle się przypala, więc jakoś nie pokażę wam na tym, jak to działa. A to jest farma na ziemniakach i na węglu, czyli marnotrawstwo wszystkiego, bo musicie dużo węgla wykopać, żeby wam to przepalało dobrze i dużo ziemniaków zrobić. Tak. A tutaj nic nie tracicie, bo przepala wam bambusem, a przepala, co wam przepala, to kelpa, a co z kelpa możemy zrobić? Bloki kelpa, a blokami kelpa też możemy przepalać, czyli samoodnawialne. Później nawet nie potrzeba tych bambusów, tylko wystarczy, że wyciągamy z tego i mamy właściwie to, co chcemy, czyli exp. I to tak jakby naprawdę za free i ciągle, wiecznie. Tylko czasem się maszyny same z siebie psują, to czasem nie wiem. Dlatego tą mam ubudowaną, bo tu jest woda, jak się wyleje, to mi żadnego redstone'a dzięki temu nie popsuje. A tu tylko się popsuje piasek i woda nie wyleci, bo tu wody nie trzeba do tego. Tak, czyli to jest farma kelpa i bambusa. Bambus przepala, a kelp się przepala, żeby expa z tego wyciągać. I wózek jeździ, żeby bambusa dostarczyć do piecyków jako paliwo. Tak. I to ogólnie wziąłem z amerykańskiego, angielskiego YouTube'a bardziej bym to powiedział. I właściwie pokażę wam, jak to działa, jakby ktoś właściwie nie wiedział, bo można nie wiedzieć. Przełączyłem się na survival, jak widzicie, zerowy exp. I mam tu w piecyku 64 kelpa przepalonego i tutaj też. I się przepala bambusem, jak widzicie. Tutaj też mamy. I tutaj. I tutaj.
Chodzi o to, żeby właśnie się tak przepaliło, żeby tutaj się uzupełniło, tutaj i tutaj. Żeby dało się wyciągnąć bez zatrzymywania piecyka tym o, dźwignią, o, dosłownie słowa mi brakowało, dźwignią, bo wtedy jest bug i się wyciąga ciągle tyle samo expa. Jakby wam tyle pokażę. Tylko expa, a nie leveli expa. Jakby ktoś nie wiedział, bo to są punkty expa, jak widzicie na tym exp. A levele to jest ten 1, 2, 3, co tam się wam pokazuje. Tylko im więcej levela macie, tym trudniej się wbija go. Tak jakby expem. Więcej trzeba, żeby wbić kolejny level. I sobie wyciągnę teraz i mam czwarty. Teraz będę miał siódmy. I zawsze jest tyle samo. Teraz dziewiąty. Teraz 10. Nie, właściwie 11. 12. I tu też tak trochę po levelu będzie się wbijać, albo czasem nie. 15. I w minutę, no max minutę możecie sobie wbić 30 level. No nie no, w pół minuty max. Po prostu wyciągać tak na zmianę. I po prostu 30 level będziecie mieć. I 30 właściwie, o, teraz level. 30 level i z tego możecie sobie wziąć i zrobić, wiecie, no zrobić bloki kelpa i też wrzucić później do tej skrzynki i żeby też było jako paliwo. I jest bardzo, tak jak bloki węgla, coś takiego, tak przepalają. Czyli jeden na stack, coś takiego, czyli bardzo dużo. I ogólnie, jeśli ktoś właśnie nie chce robić, to wystarczy zrobić coś takiego. Czyli to jest tak jakby zmniejszona wersja, łatwiejsza, tylko że na ziemniakach i na węglu. Widzicie, tak jak trzeba tu 6 hopperów, 6 skrzynek i 2 smokery. I dużo ziemniaków wrzucić do tej skrzynki, żeby się przepaliło i tutaj uzupełnić jakimkolwiek blokiem, tak jak ja. Tak uzupełnić, żeby tu było tylko 3 miejsca na 3 staki i żeby się uzupełniło to i to i wtedy możecie z piecyków tutaj wyciągać sobie level. Tylko nie zatrzymywać dźwignią czasem. Tutaj chyba są bloki, co trzeba zbudować, czyli dokładnie tyle. Dźwigni nie trzeba, bo się pomyliłem. I nie dwie piecyki, tylko dwa smokery. I tyle, co tu właściwie trzeba tak naprawdę. I pokażę wam, jak zbudować oto tą maszynę. Moje trochę takie dzieło, hech. No to właściwie sobie włączmy Game Moda. Game Mode C.
I w tej beczce są składniki, co trzeba mieć, żeby ją zbudować. Tak mniej więcej 16 szkła, 3 półpłytki jakiegokolwiek bloku, 32 tak mniej więcej, nie wiem, jakiegoś bloku, żeby zbudować to. 2 bloki redstone'a, 9 piasku, 6 skrzynek, klejący piston 3, zwykły piston 3, 2 szkła, takie pół szkła, nie wiem, to jest plate, nie plane, nie wiem, jak to jest po polsku. Dwa smokery, dwa repeatery, dwie dźwignie, 9 hopperów, 13 redstone'a chyba, jak dobrze policzyłem, ale tak trochę więcej sobie weźcie. 7 pochodni czerwonych, tych power rainów, co to jest? Tak, power rain i zwykłych torów i hopper, znaczy minecart z hopperem, dwa kelpy i jeden bambus. I to wszystko sobie weźmiemy, żeby to zbudować. Tak, i zacznijmy od farmy bambusów. Bambusów. Tak. Czyli sobie budujemy podstawę, dwa wyżej, żeby było lepiej. 2 na 4 i 2 do góry. Tu są 4 i tu jest 2. Co nie? I sobie teraz budujemy tak. Tak, tak. Tak. Tutaj, żeby blok od tego zbudować, to niszczymy. Tutaj, żeby blok od tego zbudować, ale nie niszczymy. Tutaj dajemy tak. I to jest podstawa do zegarka. Najszybszego zegarka chyba. Szybszego raczej nie ma. Tak mi się wydaje. Tutaj dajemy czerwoną pochodnię. Tutaj repeater. Tutaj czerwony proszek. I tutaj, żeby zasilić. Ale cały zegarek działa tak. Czyli możecie ten blok, ten, ten i tak odać i to będzie zegarek. I tutaj idziecie tym, żeby zatrzymać zegarek. Jeśli klikniecie tu, żeby to będzie, to się zepsuje wam cały mechanizm, to ma być na najmniej. Czyli tak jak normalnie postawicie, tak jak jest. Tak ma być. I sobie teraz weźmiemy sticky piston. Damy go tak. Damy go tak. I tutaj ma być dziura, jeśli tu będzie jakiś blok, to nie będzie działać. Od razu ostrzegam, jak się zepsuje maszyna i tutaj będzie piasek, to trzeba go po prostu zniszczyć, tak. Jakoś nie obudowywać, tylko tak jak na filmie. Czyli tak do piaski. I teraz idziemy sobie tutaj blok. Tutaj niszczymy to. Dajemy czerwoną pochodnię. No to blok. Czerwoną pochodnię.
No i tam nie miało być tego. I teraz idziemy do tego i zwykły piston. Tak. I tak dajemy. I tutaj dwa redstone. I tak to ma wyglądać jak na razie. Damy sobie tutaj blok. Jeśli tutaj bloku nie ma, to nie będzie działać jakikolwiek. Tylko jakiś cały, a nie jakiś skrzynka, hopper czy coś. Bo wtedy to się może popsuć, tak. Teraz sobie bierzemy to, skrzynkę i hopper. Dajemy sobie tu blok, tu, ten niszczymy. Tutaj dajemy normalnie. Dajemy sobie hopper od tego. Sobie kucniemy, żeby skrzynkę postawić. No, tylko ja nie umiem stawiać. Postawić i od skrzynki jeszcze kolejną, żeby była taka duża, tak. I sobie damy tutaj bambus. Tylko jeszcze trzeba to obudować szkłem. Tutaj polecam od razu, tutaj blokiem z tyłu, bo tu z tyłu nie trzeba jakoś. Tutaj szkłem, żeby było widać, jak się zepsuje maszyna. Tak, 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 tak. I tutaj musi być szkło, żeby się dało się skrzynkę otwierać. Tutaj jeszcze budować tak wyżej poziom, żeby czasem nie wypadł ten bambus. I właściwie, tak jak dobrze patrzę, to powinno działać. O, i się wam zmienia od razu takiego bambusa i co jakiś czas rośnie i daje wam bambusy tutaj do tej skrzynki. I tak. Teraz sobie od tej skrzynki idziemy 5, czyli raz, 2, 3, 4, 5. Tutaj dajemy jeden blok, ten niszczymy. Tutaj jeden niszczymy, ale pierw by było dać od tego blok, ale okej. Tak. Weźmiemy sobie teraz to, co jest potrzebne, czyli hopper. Dajemy sobie od tego, od tego i te bloki niszczymy. Dajemy sobie tu skrzynki. Teraz tutaj pomiędzy dwoma skrzynkami dajemy podwójną skrzynkę, dwa hoppery. Teraz trzeba smokery. Smokery dwa. Smoker, smoker. Hopper, hopper. I to jest to cała przepalarka. Teraz robimy... Co robimy? Otóż robimy zegarek. Teraz będziecie widzieć, jak on działa. Tylko mogłem tak zadać. Tak, tak. Tutaj to. Tutaj repeater. Jeszcze czerwona pochodnia by się przydała. Jest. I tutaj. Dobra. I zatrzymujemy tym. Tutaj dajemy blok. Tu nie. Tutaj też dajemy blok. Tutaj polecam, żeby wam się nie zepsuł redstone. Jak się zepsuje maszyna i woda poleci z niej.
Teraz bierzemy sobie to. Dwa sticky piston. Dwa piaski. Sobie dajemy tak. Tylko pierw trzeba... Gdzie jest ten? Tutaj nie dałem redstone'a. Redstone. Tak, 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 tak. I dajemy tutaj redstone. Tak, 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 tak. Teraz dajemy na to piasek. Tak, tak. Tak, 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 tak. I tutaj jakiś blok. Najlepiej to szkłem to obudować całe. Tak, żeby było widać całość. Bo tutaj jak się buduje, to tutaj nie będzie się psuło. Jak tutaj się buduje ten piasek, to się będzie psuło. Nie wiem, jak to działa, ale jakoś tak działa i się psuje czasem po prostu. Tak. Aż muszę zerknąć, jak tutaj jest po prostu. Tutaj jest całe szkło, żebyście widzieli, jak to działa. I właśnie tu nie trzeba na przykład szkłem, ale ja tu tutaj polecam szkło. Ale tu chyba tylko szkło działało, nie pamiętam. Wziąłem dwa przyciski. Oczywiście, że nie. To jeszcze trzeba dwa przyciski, tak. Tak. By the way. Myślałem, że wziąłem te dwa przyciski, ale chyba nie. Czyli tak to trzeba zrobić, jak tutaj widzicie. Czyli trzeba obudować te skrzynki. Szkło sobie bierzemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa, raz. Cyk, cyk. Musimy sobie zwykłe pistony wziąć. Tak, tak. I tutaj dajemy sobie to. Dajemy to nie tak, tylko na ten blok. Tak, tak. I od tego bloku i od tej pochodni blok. Tutaj dwa bloki. Cyk, cyk i dwa redstone. Polecam sobie to wziąć tak. I teraz dwie półpłytki są potrzebne. To nie będzie potrzebne. To już tak. Teraz dwie półpłytki i zapomniałem też o czym? O wodzie. Tutaj trzeba też wodę. O czym ja nie zapomnę, to ja nie wiem. Ale dużo rzeczy zapominam ogólnie. Tutaj trzeba te dwie pół glass? Nie pamiętam. Plain glass czy jakoś tak. Cyk, cyk. Szkłem obudowane. Tutaj dwa przyciski. Pomnieć, co jest obudowane? Na pewno tak. I po prostu jeszcze wodę wziąć, której zapomniałem w ogóle, więc no. Brawo ja. Czyli po prostu woda.
Czyli tutaj na te półpłytki wlewacie wodę. I tutaj na ten piasek dajecie dwa kelpy. I teraz jeszcze przejdziemy do tego robienia tego wózka. Tutaj blok, blok. Tutaj można potem blokiem zniszczyć. Tak. Bo musi się od czegoś wózek odbijać. Tak, tak. Tak, tak. Tutaj power drain. A właśnie, tu nie ma być bloku, tylko tu ma być redstone blok. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Tam power drain. I od tych torów blok redstone. I tutaj po środku dajecie wózek, jakby ktoś nie wiedział. I popychacie. I chodzi prawie. Bo źle zrobiłem. Bo od niektórych bloków właśnie, jak teraz widzicie, się nie odbija po prostu. To badziewie. To sobie wezmę blok, bo mam skrót klawiszowy. Znaczy nie klawiszowy, tylko jakby to powiedzieć, na padzie można sobie ustawić po prostu. O, i teraz się odbija i chodzi. I wystarczy, że sobie włączycie to, tylko tutaj ogólnie to jest dwa razy, więc to więcej tego robi. Tak można to powiedzieć. Możecie sobie zrobić na przykład dwie farmy bambusów tutaj po prawej jak jest i po lewej, żeby bambusu też wyrabiały, bo bambusy nie wyrabiają ogólnie. Więc tutaj jak się trochę zrobi, to polecam wyłączyć, bo będzie tutaj lagowało i będzie dużo tych kelpów. Tak i tak to farma expa wygląda, dosłownie tak samo zrobiłem. Tak. I tutaj, no i właściwie to tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii, to możecie dawać pomysły, jeśli jakieś farmy chcecie, żebym zbudował, bo jest dużo farm, które mogę zbudować, bo znam. Na przykład farma creeperów, zombie czy jakoś tak. Topielców i w ogóle. No i to tyle z tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę lub w dół. Jeśli wam się spodobał lub nie, to wiecie. Jeśli tak, to łapka w górę, a jeśli nie, to w dół. Zostawić suba, chociaż tak pewnie nie dostaniecie. Tak. No i to tyle. Trzymajcie się i do następnego. Elo!